Wiele osób pyta, jak dołączyć do mojego kursu. I już Wam powiem. Wchodzicie na app.matematykagryzie.pl, klikacie Dopasuj kurs, następnie pomożemy Wam w wyborze kursu, później ustalacie login i hasło, którym będziecie mogli logować się na różnych urządzeniach, na przykład w aplikacji mobilnej, czy też na app.matematykagryzie.pl na swoim komputerze. Jako login podajecie swój adres mailowy, może to być zarówno adres mailowy rodzica, jak i ucznia, będzie służył tylko do logowania się. Co robimy następnie? Przechodzimy do płatności. Możecie dokonać płatności na przykład poprzez Blik, czy też poprzez konto bankowe, a po udanej transakcji wchodzicie na app.matematykagryzie.pl lub pobieracie apkę Matma Gryzie na telefon i ustalonym loginem i hasłem logujecie się. Mam nadzieję, że kurs Wam się spodoba. Ma już ponad 1700 pozytywnych opinii uczniów, które możecie przeczytać w App Store oraz Google Play, co mnie bardzo cieszy, bo takie było moje marzenie – stworzyć kurs, który zastępuje korepetycje.